Błąd w systemie, moi drodzy. Matko jedyna, przeszedłem na drugą stronę. Iha! Twardy grunt. Hej! Za kołnierz mi pada. I zupełnie mnie to nie przejmuje. Pierdek taki mały. Bździ z nieba. Nie ma odwagi przywalić huraganem. Kochane reniferki. Nie wiem, czy wy je widzicie. A tam sobie chodzą renifery. Są takie śmieszne. I tam jest jeszcze chyba maluch tegoroczny. Cała banda reniferów. Jeju. Całkiem są też smaczne, trzeba im to przyznać. Higiena poranna stóp to potem jak przez całą noc Wyschły, odetchnęły, nagrzały się. Do nasmarowania ich wazeliną, bo to codzienne rozmaczanie ich w czasie marszu powoduje, że strasznie wysycha skóra. No i w końcu może popękać. Może popękać, popękane ranki mogą się zakazić od ciągłego chodzenia w bagnie, więc trzeba dbać o stopy, <clears throat> żeby jeszcze trochę posłużyły, zanim będę mógł sobie kupić nowe. I tak codziennie, co rano. O, jaka dobrze naoliwiona skóra. Jest czwarty dzień wędrówki. Muszę zebrać się wreszcie z legowiska mojego i spakować plecak, zagasić ognisko i ruszyć w drogę. Przede mną kolejne 8 godzin marszu i 2-3 godziny budowania kolejnego obozu i znowu spania przy ognisku. Przy ognisku strasznie długo śpię. Nie wiem, dopiero tak po 10 godzinach, i nawet 11, chce mi się wstawać. Nie wiem, z czego to wynika, ale zawsze mam tak w lesie. Mam tak, że potrzebuję dużo więcej snu. Może wynika to trochę z niewygody, że ciało się trochę mniej wysypia, więc potrzebuję tego więcej. Może tego, że się budzę co 2 godziny przynajmniej, bo ognisko dogasa i trzeba dorzucić kolejnego grubego kloca drewnianego do ogniska, żeby się dalej paliło. Może dlatego. W każdym razie śpię po 10-11 godzin, potem się zbieram. No i to tak mi zajmuje 12 godzin w sumie. Tutaj siedzenie w namiocie. A potem kolejne 12 godzin to jest właśnie marsz i budowanie kolejnego obozu. I tak dzień w dzień, charówka. Jak się wstaje rano, żeby się zebrać, to rzeczywiście człowiek tak się trochę zniechęca. Mówi, o Jezu, znowu, znowu muszę to wszystko robić, ale ja tu po to przyjechałem i w sumie mnie to strasznie kręci, to jest strasznie fajne. Trzeba się tylko do tego wysiłku mobilizować, ale tak poza tym to jest to, co tygryski lubią najbardziej. To jest to, po co tu przyjechałem. Możecie się zastanawiać, czego mi tu brakuje, no bo siedzę jakiś okopcony z czarnymi łapami, jak górnik, z twarzą może też, nie wiem, bo nie mam lusterka. Śpię na gałęziach, co 2 godziny budzi mnie straszny smutek, nawet nie zimno, tylko smutek, jakiś taki śpię i czuję taki ojej, ale smutno. Odwracam się, patrzę, ognisko zgasło. No i <laughs> dokładam i natychmiast zasypiam. Kontynuuję ten sam sen, który miałem wcześniej. Serio, dosłownie dorzucony do ogniska, zasypiam, kontynuuję ten sam sen i tak przez całą noc.
No ale w takich warunkach możecie się zastanawiać, czego mi brakuje. Może łóżka z czystą pościelą, może prysznica, może obiadu normalnego, a nie pemikanu, towarzystwa ludzkiego. To wam powiem, że z tych wszystkich rzeczy to mi brakuje towarzystwa ludzkiego, ale to tylko moich najbliższych. Tak poza tym <laughs> to jest fajnie. Jestem w doborowym towarzystwie jednoosobowym. Warunki są super. Nie narzekam. Powiem wam, że jak jestem w domu, na kanapie, przed fejsem, to wtedy tęsknię za tym tutaj. Ale na odwrót to jakoś nie działa. Na odwrót to nie działa tak, że siedzę tutaj i mówię, kurczę, ale fajnie byłoby sobie posiedzieć w domu i pooglądać programy survivalowe, jak to inni mają frajdę. Nie, no to ja wolę mieć frajdę sam tutaj niż tam. To tak mam. Sójka syberyjska usłyszała moją gadaninę, a to są całkiem towarzyskie ptaszki, więc tam kwęka. Nie wiem, może tu podleci, może ją zobaczycie, a może nie. A cała, cała banda sójek syberyjskich. To tak, to one dotrzymują mi towarzystwa. Takie śmieszne, małe ptaszki. Przylatują i zagadują. A? A kto ty jesteś? A? <laughs> Serio. Finowie na nie mówią kukkeli i nazywają je też towarzyszem wędrowca. Bo jak wędrowiec wędruje przez te tutaj pustkowia pełne kamieni, głazowisk, jezior, rzek, bagien, gęstych lasów i pustej tundry, to one przylatują. I nagle czuje się trochę mniej samotny pan wędrowiec. Dzisiaj idę wokół bardzo dużego jeziora, które się nazywa Niemijärvi. I tutaj nawigacja nie jest potrzebna. Tu po prostu idę brzegiem, bo muszę obejść pół tego jeziora, cały jego zachodni i północny brzeg. Idzie mi się bardzo dobrze. Idzie mi się dużo szybciej niż zwykle, więc nie wiem, jakbym się dzisiaj postarał, to może bym nawet do norweskiej granicy doszedł, ale myślę, że nie, że rozbiję obozowisko tutaj jeszcze po fińskiej stronie, gdzie nie ma parku narodowego, tak jak po norweskiej. I do Norwegii wyruszymy jutro.
Możecie się Państwo zastanawiać, co on tam je? Co ja tu jem? Taki mały tobołek? Ze starym sprzętem idzie, no to nie zabrał liofilizatów żadnych pewnie. No nie zabrał, nie zabrał. Moja dieta wyprawowa składa się z 4 składników. Z wody, z gorzkiej czekolady, z orzechów, to jest mieszanka orzechów, tego był pełen worek, ale już zeżarłem większość. Oraz z pemikanu, czyli takiego tradycyjnego specjału indiańskiego, który składa się z wysuszonej i sproszkowanego mięsa. Tu jest wołowina akurat, oni używali bizoniego, krowy nie biegały po preriach, ale bizony biegały. Można jelenia użyć, można użyć niedźwiedzia albo świni nawet. Tu jest wołowe mięso wysuszone i rozdrobnione i zmieszane ze smalcem. Indianie używali łoju. No jest to lepsze niż smalec, ale jak się nie ma co się lubi, to się żre szmalec. Tak to cudo wygląda i ja to jem codziennie, wiecie? To można zjeść na surowo. Smakuje jak tłuszcz z piachem, bo jest smalec, a ta wołowina jest wysuszona. No i twarda, takie grudki trzeba rozgryzać. Ale no, ma to smak umami, umówmy się. Smak mięsa. Przecież nie jest to zły smak, da się przeżyć, no ale to już jest taka strawa na smutno. No więc co ja robię, żeby to było na trochę mniej smutno? To ja, moi drodzy, ten smalec, znaczy ten pemikan odkrawam sobie nożem. Do tego służy nóż, moi drodzy, nie służy do rąbania czołgów, tylko do krojenia pemikanu. Krawam sobie 1/3, ponieważ przewiduję, że następne 3 dni... Pomyliłem się, to 1/4 muszę odkroić, to mniej. Kurczę, jakoś mało. No w każdym razie namaczam to w wodzie, tak? Wkładam do wody. O! Wiecie co? Chyba jednak trochę jeszcze tego pemikanu zjem, bo trudno, najwyżej na koniec będę głodny. O! Do wody wsadzam. Trochę za dużo tej wody.
I stawiam przy ognisku, dzięki czemu woda się podgrzewa, tłuszcz roztapia, a mięso namaka. Zawijam w gazety, pakuję jeszcze do woreczków, płóciennego woreczka. Gotowe. Na tydzień wyprawy zabrałem kilogram pemikanu, kilogram orzechów i 4 czekolady, czyli 400 gramów. 2 kilo 400 na tydzień wyprawy. Mam jeszcze tutaj takie cudo, to się nazywa curry, cury. I ja tego cury to sypię tak, no tak powiedzmy, tyle o ile. Wtedy mięso nabiera jeszcze lepszego smaku. O, do tego też służy nóż na wyprawie. Do mieszania w garnku. To jest mój garnek. Nie mam innego. O! Piknie! Nie pozostaje nic innego jak rozpalić ognisko, żeby ten pemikan zaczął się namaczać. On najlepiej, żeby tak z 2 godziny się pomoczył, dlatego zacząłem teraz ognisko rozpalać trochę wcześniej, zanim narąbię głównego opału na noc, żeby w tym czasie pemikan mi się ponamaczał. Ale leniwie to ognisko rozpalam, Matko Święta. Miejmy nadzieję, że się uda jedną zapałką. Wszystkie moje dotychczasowe ogniska rozpaliłem jedną zapałką. Yeah!
Jest poranek piątego dnia. Dzisiaj spałem strasznie długo. Ja powiem wam, że to między innymi było spowodowane tym, że miałem strasznego pecha do wiatru. I wiatr robił mi w namiocie komorę gazową. Czasami się budziłem i po prostu nie mogłem oddychać, bo taki smoliste wszystkie dziadostwo dusiło mnie. A nie było za bardzo możliwości ucieczki, bo na zewnątrz wicher, prawie mróz. Ja w nie za grubym ubraniu i co tu zrobić? Nakrywałem się kocem, przykrywałem usta, starałem się przez nos oddychać, ale po prostu było straszliwie. I tak przez północy. Mam teraz nos zatkany cały, bo mi wszystko spuchło w nosie od tych wszystkich trujących gazów.
I ogólnie jest zajebiście, no, tylko że dzisiaj w nocy ognisko dało mi popalić, powiem wam. Dało mi dzisiaj popalić.
Ech. Zapytacie, jak to? Przecież skoro tak dymiło, no to jak to spałeś długo? No spałem długo, bo jak dymiło, to nie spałem. A jak przestawało dymić, to próbowałem spać, w związku z tym cała noc zajęła mi dużo dłużej, żeby się wyspać. Teraz znowu mi dymi do oczu i po prostu już nic nie widzę. Nic, kurde, nie widzę. Cały się załzawiłem. Masakra, powiem wam, <laughs> masakra. Bardzo mi się podoba, że tu jestem i w ogóle, ale kurde, ten dym. Muszę się zastanowić, jak tego uniknąć na przyszłość. Ech. Zwykle ustawiam się tak, żeby ten wicher wiał z boku. Z jednej strony na drugą. Wtedy przewiewa wszystko obok namiotu. Jest spokój. Kiedy wieje w twarz, no to jest masakra, wiadomo. Kiedy wieje zza pleców, też jest niedobrze, bo po prostu on przewiewając nad namiotem się kołtuni całe wszystko. Wszystko się kołtuni i też nawiewa do środka, do namiotu. Więc najlepiej ustawiać tak, żeby z jednej strony na drugą wiało, ale jak wiatr jest zmienny, jak wieje co chwila z innej strony, no to nie ma rady, no. Trzeba zmężnieć i kurde mieć teflonowe oczy.
Tak wyglądają moje mokasyny z rana. Suszyłem je, powiesiłem je wysoko w namiocie, żeby ciepłe powietrze je owiewało. I wypchałem od środka gazetą, specjalnie w tym celu zabraną. I one są takie ni to mokre, ni to suche, no. No dzisiaj są dużo bardziej suche niż zwykle. Zwykle mają tutaj całe mokre boki. To, że one są trochę bardziej suche niż trochę bardziej mokre, to bardzo dużo zmienia. Jak rano założę suche skarpety i takie lekko wilgotne mokasyny, to jest ok. To stopom jest w miarę ciepło i można iść. Gorzej jak raz założyłem takie zupełnie mokre mokasyny, bo ich źle wysuszyłem, znaczy nie wysuszyłem ich. I mi skarpety natychmiast przemokły. I był przymrozek. I takie mokre stopy z rana, kiedy człowiek się jeszcze nie rozgrzał, kiedy jest jeszcze taki z łóżka wyciągnięty, to ma krążenie kiepskie. I to krążenie w stopach wtedy jest jeszcze kiepskie i po prostu no prawie sobie odmroziłem stopy.
Momentalnie straciłem czucie w stopach i nie chciały stopy odzyskać tego czucia przez dobre 2 godziny. Zrobiły się fioletowo-żółte. No, tak przykro mi się zrobiło, powiem wam szczerze. Dopiero po kilku godzinach wróciło czucie, jak już się solidnie rozgrzałem i ta krew zaczęła krążyć po całym organizmie i też wcisnęła się w te zaciśnięte naczynia krwionośne w stopach. Uniknąłem odmrożenia na szczęście, ale no to tak blisko było, powiedziałbym. No właśnie. Więc mokasynki sobie suszę wieczorem przez całą noc. Rano zakładam suche skarpety. No i modlę się, żeby nie wpaść do bagna przez pierwszą pół godziny, godzinę. To wtedy będzie dobrze i póki co tak jest.
Gdyby ktoś z was zastanawiał się, jak wygląda fińsko-norweska granica, to wygląda właśnie tak. Wydaje mi się, że ten płot to jest bardziej przeciwko reniferom zbudowany niż przeciwko ludziom, ponieważ po jednej i po drugiej stronie tego płotu jest Schengen. Ale ten płot jakiś taki jest, kurczę, bardziej pancerny niż zwykłe reniferowe płoty. Dziury ma załatane i trochę mnie to martwi. Czy ja by na pewno mogę sobie tutaj pod tym płotem czmychnąć? Ale wiecie co? Czmychnę. Nie zamierzam nadrabiać 15 kilometrów drogi. No i jak mnie zwinął pogranicznicy, no to trudno, przygoda.